Spytaj się mojego taty. Jo, siemanko, z tych... Widzisz to jedenastkę? No to się nagrywa już. Jo, siemanko, z tej strony BG w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, ze mną jest... No i dzisiaj będziemy grać w Snowball i jak widzicie, raz już zagrałem w przypadkowym filmiczku małym. No i teraz będziemy zagrywać bójeczkę. Start! Jak widzicie, mam na imię Player 477. To jest ta sama gra co w pierwszym filmie, czyli w filmie wcześniejszym. Tak, bardzo proszę wpadać na jego kanał. Patrzcie, jakie tu są fajne skiny. Ten robot mi się podoba na nartach. Widzicie? Epicko. Mikołaj jest fajny. O, jest foka. To jest ta sama gierka, to co we wcześniejszym filmie. O mać. Poczekajcie, zagram sobie w prawdziwe Snow Battle. Kropka. No dobra, kropka i o. No, słyszę właśnie. Słyszycie tą muzyczkę? Jingle bells, jingle bells, jingle on the way. Oh, much fun there is to Nie. Ja gram w inną grę. Ej, zobaczmy More Games. A, ja gram w filmie Playjot. Pamiętacie gierkę z pierwszego filmu Minecraft Online? To było dopiero. Among Us Hide and Seek.
Nie, tylko nagrywam to, co jest na laptopie. Ty, a wiesz, co znalazłem? Among Us Fall Guys. Nagrywam live'a. No wiem. A masz napisane tu 3 minuty i 50 sekund? Na rogu na górze? Z drugiej strony. Z drugiej strony mówię, a nie z tej. O tu. Widzisz moją myszkę? Tu. No to chyba to się nie udostępnia, ale nagrywam naprawdę. No naprawdę. No bo ja mam taki program. Gdzie się... Nie wiem, czemu nie pokazuje, chyba jak się udostępnia. Ej, ale fajne! Ty, zagraj w gulper.io. To są... Gulper.io. Ale fajne! .io. Tak jak zawsze Filipek 7, a ja BG 3000 jak zwykle. No nie? Epicka gierka. No.
No jesteś ty. Nie widać twojego ekranu, tylko mój widać. Ten, kto nagrywa, widać jego ekran. Ciebie tylko słuchać, słyszeć. No wiem. No bo to już tak jest, jak się udostępnia ekran na Teamsie, to nie widać. Nie wiem jak to... Chcesz, żeby widać twój ekran? A już wiem, o co tu chodzi. Tu trzeba brać tylko swoje kolory kulek, czyli jak ja jestem czerwony na przykład, to ja biorę tylko czerwone te kuleczki. Zabiłem. No. Ty, jak się naciska myszkę, to się przyspiesza. Mhm. Q? Q nie działa, tylko myszka działa. Tylko myszka działa. Ej, co jeśli będę w to czerwone? Ty, jak się wchodzi w to czerwone, to nic nie jest. Oj. Zaklinowałem się prawie. Ty, zaciąłem się. No, zaciąłem się, bo ciągle się kręcę. Zaraz będę normalnie jak lody będę. Dawaj. No to po co wchodziliśmy do tego czerwonego? Ale bez sensu, teraz musimy grać w coś innego. Ty, jest jakieś Fall Boys. Fall Boys and Green and Grill Running. Ty, jest Subway Surfers jakieś. Gramy w Subway Surfers? No, rozumiem. Właśnie słyszę, jak to mówisz.
Gram w Skate Hooligans.
Hey! Come here!
Ty jest Slither.io. Slither.io. Slither.io się pisze. Slither. No jakieś Wild Spike mi się pokazuje. Nie, to jest Worms Zone. Nie, to jest Worms Zone. Czemu? No. No. Ej, jakieś pancake z balansa. A ja gram w pancake z balansa. Linki do tych gierek będziecie mieli w opisie.
No wiem, ale ja tak naprawdę nagrywam, wiesz? No, naprawdę, naprawdę. No. Już 12 minut minęło. Bye. Bye. For pancakes. Co? No. Wpisz BG 3000 i trzeci film. Trzeci film. Trzeci film od początku. Tak. No wiem, bo ja go dopiero nagrywam. Jak go wrzucę go o 21. No to będzie film, ale. No.